Wiadomości sportowe, Krzysztof Kuziemski, dobry wieczór. Reprezentanci regionu po raz kolejny błysnęli dobrą formą podczas Mistrzostw Polski w kolarstwie szosowym, które odbywają się w Sobótce. Srebrny medal w elicie kobiet wywalczyła Monika Brzeźna z Pacyfiku Toruń. Karolina Karasiewicz ze Stali Grudziądz była czwarta. Tuż za nią przyjechała kolejna zawodniczka Pacyfiku Paulina Brzeźna-Betkowska. Wicemistrzem Polski w kategorii Orlik został Wojciech Franczak, także z Pacyfiku. Jutro do rywalizacji przystąpi elita mężczyzn. Michał Kwiatkowski będzie bronił koszulki mistrza Polski ze startu wspólnego. Rozpoczęły się 68. Mistrzostwa Polski Juniorów w lekkoatletyce. Na Stadionie Miejskim imienia Grzegorza Duneckiego w Toruniu spotkali się najlepsi młodzi zawodnicy. Niestety naszym reprezentantom nie udało się dziś stanąć na podium. Najlepsi młodzi sportowcy przyjechali do Torunia, aby walczyć o medale Mistrzostw Polski Juniorów w lekkoatletyce. To jedna z największych imprez tego typu w kraju. Przez 3 dni kibicom zaprezentuje się ponad 1000 zawodników.
Imprezy w Toruniu cieszą się bardzo dużą popularnością. Także od chwili otwarcia stadionu mamy praktycznie co roku jedną imprezę rangi mistrzowskiej i zawodnicy naprawdę lubią przyjeżdżać do Torunia. Jest bardzo fajna atmosfera.
Zawody rozpoczęły się od eliminacji biegów sprinterskich i konkurencji technicznych. W konkursie rzutu młotem dobrze spisała się zawodniczka MKL-u Toruń. Paulina Rygielska rzutem na odległość 41 metrów 51 centymetrów zapewniła sobie miejsce w niedzielnym finale.
Czuję się tutaj o wiele lepiej. Może mnie wspierać rodzina, najbliżsi. To tak dodaje takiej pewności siebie i mi to pomaga.
O złoto w konkursie rzutu młotem walczyć będzie także Anna Dreger z BKS-u Bydgoszcz. Pierwszy dzień mistrzostw nasi reprezentanci zakończyli bez medalu. Blisko podium była Kamila Janowska z Olimpii Grudziądz, która w finale biegu na 100 metrów uzyskała czwarty czas. Pełną listę zwycięzców poznamy w poniedziałek. Pomorzanin Toruń zagra jutro złoty medal Mistrzostw Polski w hokeju na trawie. W półfinale toruńscy laskarze pokonali przed własną publicznością AZS AWF Poznań 4-2. 3 bramki zdobył Michał Nowakowski, a jedną dołożył Maciej Janiszewski. Rywalem Pomorzanina w finale będzie aktualny mistrz Polski Grunwald Poznań. Ponad 300 wioślarzy rozpoczęło dzisiaj na torze regatowym w Kruszwicy centralne regaty kwalifikacyjne juniorów. To generalny sprawdzian naszej kadry przed czekającymi tę grupę wiekową Mistrzostwami Świata. Przy sprzyjającym wietrze i dobrej pogodzie rozpoczęli te regaty w Kruszwicy kandydaci na Mistrzostwa Świata. Zasada takich zawodów jest taka, że zwycięzcy konkretnych biegów mają szansę reprezentować nasz kraj na docelowej imprezie.
Są dwie główne imprezy, do których się kwalifikują ci zawodnicy. Ta podstawowa reprezentacja kwalifikuje się do Mistrzostw Świata.
W tym roku planujemy wystartowanie w 5 konkurencjach na Mistrzostwach Świata.
Kwalifikacje w Kruszwicy dotyczyły głównie małych osad, jedynek, dwójek, czwórek i debli. Najliczniejsza grupa wioślarzy to przedstawiciele z Pomorza i Kujaw. Liczymy, że sporo kwalifikacji na Mistrzostwa Świata przypadnie właśnie juniorom z naszego województwa.
Ogólnie to jest około 380 zawodników, ale jak już pan powiedział, to prym wiodą kluby bydgoskie, szczególnie duża reprezentacja RTW Bydgoszcz, AZS UMK Toruń, BTW Bydgoszcz.
Młodzi wioślarze w Kruszwicy powalczą do jutra. Zwycięzców i ewentualnych kandydatów na Mistrzostwa Świata Juniorów, które odbędą się w dniach 6-10 sierpnia w Hamburgu, poznamy po niedzielnych finałach. Szczepan Waczyński został patronem jednej z ulic na toruńskim Podgórzu. Tuż po jej oficjalnym otwarciu rozegrano tradycyjny mecz koszykówki. W ten sposób już po raz 11 uczczono pamięć zawodnika, trenera i działacza, który całe swoje życie związał ze sportem. Już od 11 lat rodzina, przyjaciele i zawodnicy na sportowo wspominają Szczepana Waczyńskiego, koszykarza, trenera i działacza, który zapisał się na kartach historii koszykówki.
Jak tata wchodził, powiedzmy, z nami do drugiej ligi, potem do Ekstraklasy tutaj w Toruniu. Sam grał w Ekstraklasie bardzo długo, także to są te sukcesy, które warto wspominać.
Aby upamiętnić Szczepana Waczyńskiego, rozegrano wyjątkowy mecz koszykówki, w którym zmierzyli się jego wychowankowie. Tym razem na parkiecie zabrakło reprezentanta Polski, Adama Waczyńskiego, który przebywa w Krakowie. Zawodnicy walczyli o każdą piłkę, jednak nie wynik był tu najważniejszy.
Nie musi być pełna widownia, ważne, że my się dobrze bawimy. Ja zaczynałem w Waksie, pamiętam pana Szczepana, pamiętam tutaj pan Witek dużo zrobił dla toruńskiego sportu i fajnie, że to ktoś chce robić, bo tak naprawdę nikt nic z tego nic nie ma. Robi to dla nas, tak?
W memoriałowym meczu zaowocowało doświadczenie. Drużyna starszych pewnie pokonała młodszych kolegów 73-58. MVP wybrano Adriana Dominiaka. Rodzina, przyjaciele i koledzy z toru pożegnali dzisiaj Grzegorza Knapa. Przypomnijmy, wychowanek GKM-u Grudziądz uczestniczył w poważnej kraksie podczas zawodów Ligi Holenderskiej. Mimo natychmiastowej reanimacji nie udało się go uratować. Pogrzeb odbył się w rodzinnym Radzyniu. Grzegorz Knap miał 35 lat.
Wypadek wyglądał od razu groźnie. Bardzo blisko to widziałem, ciężko jest mi mówić o tym, to są bardzo ciężkie rzeczy, ale to wyglądało od razu tragicznie. Była karetka na miejscu z sanitariuszami, następnie nadjechały dwie karetki jeszcze z pomocą tą konkretną, no ale nie dało rady. Wszystko legło w gruzach jakby. Człowiek nietuzinkowy, spokojny.
Przyszedł młody człowiek, miał 18 lat, no i pragnął jeździć na żużlu. Mówi, że to jest jego Taki cel. No i zaczął pierwsze kroki. Po pierwszych dwóch treningach zaczął jeździć już ślizgiem kontrolowanym. Wszyscy byli zaskoczeni, że tak mu się to udało. Nigdy wcześniej kontaktu z motorem nie miał. No i tak to się zaczęło i po kilku miesiącach zdał licencję.
Grzesiu był takim zawodnikiem, który nie uważał, że są stracone pozycje. Tak? Od początku do końca walczył na torze i robił wszystko, aby ten osiągnąć jak najlepszy wynik. Fakt jest faktem, że nieraz mu mówiliśmy, że mu brakuje techniki, ale nadrabiał wszystko ambicją, niesamowitą wolą walki. Był to dobrze zapowiadający się zawodnik, bardzo mocno związany z żużlem grudziądzkim typowym, a teraz jeszcze lepiej zapowiadający się w Ice Speedway, dlatego przykro nam jest w takiej sytuacji, że się rozstajemy z nim tak szybko i w tak młodym wieku.
Dziś to wszystko. Spokojnej nocy. Dobranoc.